Cześć. Cześć.
Witam, witam, witam.
No, więc dzisiaj jesteśmy z Marnolem i będziemy oceniać serwery Minecraft Bedwars. Zgadnijcie, kogo to był pomysł.
Oczywiście mój, no wiadomo, że mój, bo musimy oceniać serwery Bedwars. Więc tak, dokładnie. I możecie zostawić oczywiście u Mroczji łapkę w górę, zasubskrybować kanał oczywiście dzwonkiem, bo będą kolejne części tej serii, z kolejnych serwerów, a dzisiaj gramy na Kokscrafcie.
No, więc według mnie to chyba powinno być tak, że zagramy, nie wiem, od 1 do 3 gierek na... Znaczy, zależy jak długo będą trwać, tak do 10-15 minut.
No tak, i sprawdzimy tutaj mniej więcej, postaramy się sprawdzić TNT jumpy, Fireball jumpy. No i wiadomo, no, samą gierkę czy się dobrze gra na tym świetnym serwerze Kokscraft, więc chyba będziemy zaczynać, co nie?
No, tylko że ja jeszcze coś tu muszę w ustawieniach, jedną rzecz w OBS-ie musiałem zmienić. No to dołączę.
Później to wytniesz, wiadomo. Ten początek taki.
A ta po co?
No dobra.
Ma być jak najbardziej realne.
Nie no. Sobie zobaczymy, sprawdzimy sobie tutaj świetne TNT jumpy i wszystko.
Ej, no znowu mam niebieską łapkę.
I umiejętności graczy oczywiście, czy są dobrzy, bo my nie jesteśmy, ale to mniejsza. W każdym razie, no zobaczymy, jak tutaj się będzie grało. O, jesteśmy różowi, no coś pięknego.
Mhm, jasne.
A więc musimy sprawdzić przede wszystkim, jak tutaj się gra, czy gracze są spoceni.
No.
I czy w ogóle działają tutaj coś takiego jak TNT Jump i Fireball Jump. No mam nadzieję, że tak, ale no wiadomo, jak to może być. Jak coś, to do skrzynki
No
Już jest!
wpadłem.
kurwa, gdzie są gliną pedale z federu jebany?
Surowce, pomagam. Dobra, S. Oni mają z Endstone'a, więc albo TNT ogarniamy, albo dobre kill, tylko że oni tam, nie wiem w sumie co.
No dobra, czekaj.
TNT może, czy idzie jeden i za nim drugi już pędzi. Ale oni są, no właśnie, czyli są spoceni.
Dobra.
O nie, on będzie chyba TNT, bo się buduje. Help. Mordo. On będą pewnie TNT robić. O, skoczył, skoczył. No jak on mnie tak Aha. Albo potrafi stealthować, albo nie wiem.
Nie no, ja mam lagi, 14 FPS-ów.
Jak chłop mnie dosłownie bił z nie wiadomo ilu kratek. O nie, o, ja go chyba na pół serca zginąłem. Ty też zginąłeś?
No, ja zginąłem.
Też.
Ja zginąłem mając 3 FPS-y, nie?
To słabo, to słabo trochę.
O Jezu Chryste.
Nie no, co to było w ogóle, nie? Oni byli akurat dość spoceni, więc na razie spocenie graczy wychodzi na takie mocne nawet 10 na 10. Jeśli to w ogóle można ocenić, ale to wiadomo. Raczej na tym się nie skupimy.
No to wiadomo, to jest Kokscraft.
No tak, ale już czekam, aż będzie jakieś serwery typu, nie wiem, jakieś tam, nie wiem, Craft Cube czy coś, a to dopiero tam ludzie nie umieją grać, ale to mniejsza.
Nie no, Bedwarsy Craft MC.
W każdym bądź razie, no, może wygramy tak. Może wygramy jakąś jedną rundę, no. Zobaczymy, tylko jak tam u ciebie z FPS-ami na razie.
Teraz 31, ale stoimy w miejscu, nic nie robimy, nie?
A jak biegasz sobie, to ile masz?
No właśnie 30. Czekaj, czy wszystko się nagrywa?
A, to nie jest źle. To nie jest źle, nie jest źle. No i mówię, no mam nadzieję, że nie będziemy mieli spocuchów koło siebie, bo co jak co, nie jest łatwo takich spocuchów wyeliminować, bo wiadomo, oni na nas idą, jeszcze jak są dobrzy w PvP, no to ciężko. Albo mają cheaty, bo to też jest dość możliwe, no ale to już mniejsza. Nie będę tutaj nikogo oskarżał, bo przecież Kokscraft to serwer bez cheaterów. No tak, zapomniałem. Dobra, tutaj odkładam do skrzynki.
Mhm.
Biali do nas idą, niebiescy chyba nie, no ale biali do nas idą. Ale on chyba nie jest spocuchem, bo nie umie się lepiej bridge'ować niż, no kurde, niż slow bridge'em, więc chyba nie jest zbyt najlepszy. Znaczy, no ja też nie jestem dobry w bridge'owaniu, ale mówię, że chłop chyba nie jest takim spocuchem, ale nie wiem.
A może po prostu nie umie ten
Musimy, oni mają tego, oni mają tylko, oni mają z wełny. Wystarczy ich wyeliminować i szybko do nich teoretycznie. Ja kupuję też, ja kupuję sobie nożyce, no wyeliminować.
wyeliminować.
Dobra. I co się I oni się boją, nie?
Gość nie wie, co ma robić.
No to jest chore. Aha, i chłop się będzie, aha. Patrz, jeszcze to jest Fomi, nie? Podłoga Fomi 4, nie no, gramy z Fomi, no co jest grane, po prostu szok. Kurde, jakbym miał Fireball Jump, to bym tam do nich zrobił, tylko oni mogą skoczyć. Jak będzie skakał, to mów do naszej bazy. O dobra, mam Fireballa, tylko...
Ja mam pół serca.
O nie, skoczył. Dobra, zginął. Ty zginąłeś też?
No.
Tak, dobra. Oj, on spadł, w ogóle czekaj, może na niego pójdę. Jak będziesz mógł, to chodź na nich, nie? Ja mam plan, jak oni będą się bronić i pójdą do mnie mostem, o idzie mostem, to ja szybko, aha, szybko, biegnij.
No.
Ja mam nożyce jak coś, ja niszczę, ja niszczę. O dobra, zniszczyłeś.
A tam.
Teraz szybko ich wyjaśnić tylko. No nie, no co jest, jak on mnie tak strofuje, ten jeden. O dobra, help, ja mam mało. Dobra, odsuń się jak nie masz, o dobra, przeżyłeś.
No. Jakoś.
To teraz idę na diaksy od nich i tak mam mało, ale idę sobie na diaksiki. Tylko mam nadzieję, że mi starczy wełny. Aha. To chyba mi nie starczy, no tak jakby nie do końca.
Nie no. Masz.
I masz trochę surowców? O, dzięki. Dobra. Idę na diaksy. Tutaj na pewno powinny być 4 diaksy, bo widzę, że różowi się nie dobudowali, więc będziemy mieli szarpa i będzie git. Dobra, mamy 4 diaks. Ja nam kupuję szarpa i możemy iść na nasze za chwilę diaksy. To co, idziemy do niebieskich, którzy z nami sąsiadują, czy do tych różowych się pchamy?
No. Nie, do różowych chyba nie.
No może nie, no.
Oni tam mają tyle gliny. Właśnie przeszedłem most na 7 FPS-ach.
Trochę mają to. Dobra, idę jeszcze po te diaksy zobaczyć, bo dziwne, że masz aż tyle tutaj, tak mało. Nie wiem.
Nie no, bo obec... Ej, różowy jest u nas.
A, różowy, to czekaj, ja mam diaksy.
Ja już go zabiłem.
Zabiłeś go?
Ale łóżko nam niszczył.
To dobrze, ja miałem diaksy, ja poszłem po diaksy, bo akurat się dwa zregenerowały i mamy już ochronkę teoretycznie.
Ej, on już prawie nam łóżko zniszczył, nie?
Ja pierdzielę, no to... A ten różowy, a co? A, różowy, że on tam jest, skąd on tutaj stamtąd przyszedł? Sobie kupię jednego firebola, resztę odkładam do skrzynki. I sobie kupię zbrojkę. I też resztę odkładam do skrzynki. O, masz na zbrojkę, a ty masz, to tam jest 12 i tak.
No.
Ej, różowy jest, idziemy go wyjaśnić, jest w bazie białych.
No tylko... Zaraz poczekaj. No spokojnie.
On będzie pewnie do nas szedł. Niebiescy tam się gdzieś budują, to nie? Chyba żebyśmy mogli zaryzykować tam do nich iść, tylko byśmy musieli mieć 548 TNT. O, idzie do nas.
Miałem TNT i Fireballa.
Na razie ja mam dwa fireballe tylko, ale głównie po fireball jump. Na razie go musimy wyjaśnić. Tylko żeby nie zginąć z tym dobytkiem. Czekaj. Jak coś, to się odsuń, jak nie możesz. Powiedz, jak będzie mi szedł od pleców, czy nie?
No, ci powiem. Buduj się do góry.
Aha.
Do góry.
Ja pierdolę. No nie! Dlaczego? Czekaj, ja miałem zeza przez chwilę, sorka. Ja kupuję kolejne dwa fireballe, bo mnie stać. O nie? Gdzie on?
A on z dołu rzuca.
On spadł?
No. Ja go zrzuciłem fireballem moim.
A to dobra, to chodźmy na nich, nie? Chodźmy. Tylko coś se tam kup jeszcze.
Ja nie to wyrzuciłem.
Ja jestem w bazie białych na razie.
Czekaj, to jeszcze może na Firebola nazbieram?
A on jest jeden w ogóle i chodźmy go wyjaśnić. On nie ma peta. Nie, no dopiero teraz to widzę. Trzeba go wyjaśnić. On pewnie jest u siebie, znając życie. To chodź, z tego po prostu, z diaksów idziemy do niego. O nie, aha, już nie jest. Zabili go ci morscy, ale to na razie czekaj. Zbiorę diaksy, bo chyba są 4. Tak, mam 4 diaksy, no. Mógłbym kupić prota 4, znaczy prota 2. Ty idziesz tam, to czekaj, ja idę kupić, ty tam się dobuduj, ja idę tylko po prota, nie? Prot 2 to już akurat jest wystarczająco duży prot na ten moment.
Jak ktoś tu bije?
Dobra. Prot 2, S. No i co, idziemy na środek i w to inwestujemy te ME.
Nie wiem, mam 8.
No to nie wiem, można w seta i w potki ktoś jeden, tylko czy set się opłaca, no coś tam daje, tylko czy na tyle dużo, żeby w seta inwestować. Ja się buduję do różowych bazy, choć nie wiem, czy to dobre, bo jeśli się dobuduję, to morscy mogą z nich iść, ale nie no, dobuduję się chyba. Tylko 3 drużyny w ogóle zostały. Morscy chyba się biją z tymi, z niebieskimi, bo jeden ma tylko 8 życia, widzę morski.
No ale co chcesz niby kupić za emerald? No chyba w zbroję trzeba pójść.
No to można, no w zbroję, to ty tam sobie kup zbroję, te dwa odstaw do skrzynki, ja idę też teraz na środek, bo chyba nikt nie jest na środku. A chcesz, to możesz iść ze mną w sumie, bo widzę, że jesteś biały.
Nie, ty sobie kup zbroję, ty sobie kup zbroję.
No kupię sobie, tylko mówię, że możesz iść ze mną. Jak chcesz, o dobra, akurat podwójne MS są.
No tylko uważaj, jakby ktoś był.
Akurat się teraz... No wiem, a nie, tego, on jest na diaksach jeden morski, może do mnie nic się nie zjumpuje. I uważaj, niebieski idzie do nas, do naszej bazy prawie, że no tam się buduje. Tak, jest w naszej bazie, o nie. Ja sobie tylko, chodź tutaj, chodź tutaj. Ja sobie tylko zbroję szybko kupię.
No. Jeden spadł sobie. Drugi też.
O dobra, dwa spadły, XD. Jak oni spadli?
Nie wiem, jednego chyba fireballem, a drugi po prostu budował się i spadł.
Sami tak oczy. Ej, a wziąłeś te diaksy? Te diaksy to tam wziąłeś, czy jak?
No, wziąłem dwa.
Bo ty tam... A, to ja mam 4, to jeszcze 2 i będziemy mieli prota 3, a nie 4, to...
Uważaj, Aqua. Aqua idzie.
Dobra, dobra.
Dobra, to rzuć mi, ja sobie schowam do Ender Chesta, nie? Możesz mi rzucić te diaksy.
No rzuciłem już.
No dobra. Kupię sobie jeszcze dwa fireballa, żeby mieć cztery, no bo wiadomo. A, w ogóle wełny nie mam, czekaj, ta. A oni mają łóżko, Aqua ma. To słabo trochę, ale dobra, to w sumie i tak wiadomo. O dobra, idzie, idzie na czekaj, tak, on jest na diaksach chyba, tak? Tak. Musimy ich wyjaśnić. A, jest jeden, to tamten wyszedł czy zginął? Czekaj, on zginął przed chwilą, a idzie. Idzie jak coś, ale mam go pod kontrolą, mam 4 fireballe. O nie, odbił, ale dobra. No nie, no jak?
No ty nie umiesz rzucać.
Nie no, mordo. No ale jak? Nie wiem.
Masz jeszcze jednego?
Mam jeszcze jednego. No mam, ale dobra. No i po... Aha. O nie, uważaj, uważaj, uciekaj tutaj. Nie tam. O nie, kurde.
No ale powiedz mi, jakim cudem mnie to z takiej odległości wybombiło?
No bo ja właśnie mówiłem, żeby uciekać, bo to właśnie to tak wybombi, ja nie wiem czemu, ale no. Ja jestem jeden na jeden z nim, tylko że chłop ma o tyle przewagę, że on ma łóżko. Nie no, raz porobiłem, raz nie miałem też łóżka, a oni mieli we dwójkę, bo zostałem sam z jedną drużyną i ich porobiłem.
A gdzie on ma bazę? On jest w ogóle po drugiej stronie mapy.
Problem jest z tym, że to było... Tylko problem jest to, że to było na Craft Cubie. To porobiłem dwóch, a oni mieli beda, ja nie, i ich porobiłem dwóch. Bo zostałem z nimi właśnie tylko na mapie. No ale porobiłem z dwóch, a grałem wtedy duo, no ale wiadomo. O właśnie, ja mam tyle złota, ja nie inwestuję w żelazny miecz, aha. Totalnie o tym nie myślę. O nie, jest tutaj.
Robił... Nie, to TNT jumpy jak widać działają dobrze.
On tam skoczył.
Nie, na dachu.
O, gdzie on jest? Na górze, nie? Ja jem jabłko.
Skacze w dół.
No mordo, i chodź tutaj się klepać.
Nie, on woli się kampić.
Ale dwa...
Idzie w tył cały czas.
Ej, dobra, gdzie oni mają łóżko? Oni tam mają po drugiej stronie koło niebieskich, czy gdzie?
No po drugiej stronie mapy totalnie.
A gdzie on jest? Tam całkiem na dole, czy gdzie?
On jest jakby
Znaczy, z tyłu, tam całkiem.
na twoje prawo i z tyłu. Nie całkiem, na oku. Znaczy koło oka. Skacze chyba. Uważaj.
No nie, no jak on mnie tak zwalił?
Nie, myślałem, że go już zabiję szczerze, tylko że on mnie sknokował. Chciałem się szybko dobudować i na moście Fireball Jumpa, ale jednak on myślał, że ja będę szedł normalnie na ten most. W sumie mogłem od razu z wyspy walić Fireball Jumpa, ale nie wiem.
Dobra. Co, ostatnia gierka i tyle.
No kurde. Właśnie, musimy jeszcze sprawdzić te Fireball Jumpy. W sumie można jeden wypróbować i TNT Jump.
Nie, no.
Więc sobie to za chwilę spróbujemy, sobie do kogoś tam wyrzucimy. Ja na pewno chcę spróbować sobie. Bo już nieraz robiłem i akurat Fireball Jumpy oddają. Znaczy TNT Jumpy też, ale Fireball Jumpy są dobre. Nie no, to była i tak dobra rundka.
No i jocie chwycą.
Wszystkie itemki jak coś to w skrzynce.
Biały się buduje do góry.
Ale oni chyba zbyt nie ogarniają, więc może ich załatwimy. Oni mają łóżko budowanego. Ej, dawaj. Czekaj, masz złoto dwa chociaż? Bym do nich walnął TNT Jumpa.
Nie.
No i on obudowuje łóżko, czy nie? A, już obudowuje. Ale ich trzeba wyjaśnić.
Ja mam kilof.
Ja też sobie kupuję.
On już tu jest chyba.
Ja sobie kupiłem kilo lepszy. Czekaj, jak coś, to ja nie patrzę, więc się nie dziw. Dobra, już patrzę. Gdzie on jest? On spadł? A, spadł, bo pisze, że umarł.
Nie wiem.
Ej, chodźmy do nich.
Dobra, czekaj.
To szybko, nie? Bo oni już będą do nas szli.
No to idź, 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 idź.
Dobra, on idzie tutaj na razie na most.
Jezu, wełny nie kupiłem.
No i co tam? On tutaj będzie, o patrz, patrzy, żeby... Ja do niego skaczę z pleców. Ej, no nie, jak on to...
Nie no.
Ty zrobiłeś? Zabiłeś go? A nie, on tam biegnie. Ja z drugiej strony go biorę.
Nie, bo sprinta ten.
Tylko żeby jego kolega... Gdzie on tam jest zabity?
Nie wiem, dobra, idź tam, idź.
Tak, dobra.
Bo ja wełny nie kupiłem, nie?
Kurczę, no. Ale patrz, jak oni mają obudowane to łóżko, nie?
Dobra, ja mam TNT i kilof.
Ale tam sam sobie nie poradzę. Sam sobie nie poradzę, nie mam TNT.
No to ja już idę.
O, czekaj, on się buduje z innej strony on się buduje, ale dobra, może się nie dobuduje. No patrz, jaki debil. O nie! Dobra, mordeczki, co tam? O nie, wydupcyło mnie jeszcze.
Dobra. Zginąłeś?
Błagam. Jest, zniszczyłem im. Ledwo co, ale już ja miałem już low, bo mnie wydupcyło te TNT daleko w dupę. Ale na szczęście zdążyłem, bo ty odsunąłeś im glinę. Uważaj! Odsuniłeś im glinę. No, wypierdzielaj, mordo. Mój final kill, mój. O nie, potknąłem się o klocka.
Aha.
O. Aha. I kogo to był? Ty go uderzyłeś tak. Ale patrz, ty zniszczyłeś im glinę, ale tego. Ty zniszczyłeś im glinę, ale jeszcze został im endstone, ale zdążyłem zniszczyć. Na szczęście miałem żelazny kill, tak to bym na pewno nie zdążył. Ty tam zniszczyłeś go, czy nie? O nie.
Nie. Ale teraz ten... się spocili ludzie.
Dobra, za chwilę będzie wielki test Fireball Jumpa, który no na pewno działa, bo gdzie on jest ten biały? On gdzieś się schował chyba za bazą, czy gdzie? Czy w łóżku może, bo ma łóżko budowane. On jest w łóżku? Ty tam jesteś w naszej bazie, czy gdzie?
Nie. No w naszej bazie.
Tak sobie myślę, to tam biega. No nie no.
Pomarańczowy idzie do nas, pomarańczowy jest u nas.
Czekaj, ja robię Fireball Jumpa. Dobra, działa. O nie! Jednego klocka nie doleciałem.
Nie no, on nam łóżko zniszczy.
Dlaczego? Spokojnie, nie ma kilofa.
No.
Szybko. Gdzie on jest?
No nie mamy już łóżka, nie?
A. Nawet mi nie pisało, że nam zniszczył beda.
No nie pisało, jasne.
No mi nie, <laughs> ja jestem dobra. Spokojnie, bez stresu.
Sobie spójrz na czat.
Dobra, ja ryzykuję, robię fireball jumpa, nie? Nie no, nie ryzykuję. Zostawiam sobie na potrzebną rzecz tego fireballa. Musimy do nich iść. Ulepszyć kilo, on do nas idzie.
Idziemy na środek.
On do nas idzie, no. Gdzie ty jesteś? A tutaj.
Idzie?
Ale on do nas idzie, to uważaj.
A to ja idę do białych.
Tak, idzie, no. Idziesz do białych? To ja też. No, czemu mi nic nie powiedziałeś? Please.
Powiedziałem przecież, że idę do białych.
No tak, ale tak późno, on już był blisko, się zestrałem. Dobra, bo tutaj on idzie za nami? Nie wiem. Ja shiftuję, ty też, jak skoro ty shiftujesz, to ja też, żeby nie było widać. Dobra, nie idzie za nami. Ale on jest tam na moście, on nas widział. Ej, to buduj się tam szybko. O dobra, jest i tak most dobudowany, to czekaj, ja się buduję. A dobra, to ty. On chyba nas widział, no nie wiem, albo jest ślepy.
Nie wiem. Może nie chcę iść tutaj, nie?
Kup nam jakiś enchant, chyba Sharpa, jeśli nie wiem, co tam masz, czego tam masz dużo. Dobra, ja mam na razie potrzebne itemki, czekaj na razie na mnie. Dobra, już. To gdzie idziemy? Na środek? Po tego?
Nie wiem.
A nie, bo na środku jest właśnie ten, tego. Chodźmy do bazy tych. To jest niebieskich, tak, niebieskich, bo oni ich nie ma, bo na środku jest właśnie, na środku jest złoty.
Dobra, czekaj.
A nie, o, uważaj, jest u ciebie.
Dobra, pomogłem ci na szczęście.
Dobra.
Jak masz refa, to jest, a jak nie, to chodźmy do bazy tamtych i sobie kupmy u tamtych, bo już raczej tutaj chyba nikogo nie ma.
Właśnie.
Jak coś, to ja idę do bazy niebieskich, więc żeby nie było, nie? Jakbym ci nie pomógł.
No.
Mam nadzieję, że tamten nie przyjdzie, nie wiadomo skąd. Bo raczej zginął, to już nie przyjdzie.
Może przyjdzie, nie?
Ja sobie kup...
Tylko złoci mają łóżko, więc wiesz.
Tak? A kto tutaj jeszcze jest? A, ten zentorek cały. Aha. No nie. Gdzie ty jesteś u niebieskich? Chodź.
No.
A, jesteś. Aha. To ja się buduję na diaks, przynajmniej sobie będziemy diaksy zbierać. Kurde, jeszcze jakby mnie za chwilę bym spadł, bo mnie tak gdzieś dziwnie wcina w te klocki.
A tam.
No dobra, tutaj jest dobudowane, sobie kupimy za chwilę procika. Uważaj, to jest przepaść. Dobra, mamy prota. I możemy chyba za chwilę iść. Resztę... Bo ty się tam już buduj, ja resztę chowam do Ender Chest.
Gdzie mam się budować? Dalej?
Właśnie nie wiem, idziemy tam jeszcze czy na środek, bo na środku jest chyba tak, złoty biega po środku, bo widzę. Tylko oby on nie miał fireballa. Nie wiem, on tam biega. Chyba że już poszedł, czekaj. Nie widzę go teraz, ale było widać jego nick i dopiero biegał poprzed.
No jest na środku. Na środku jest.
A w sumie tutaj nie musimy się budować, bo tutaj mamy most, to nie wiem, idziemy tutaj czy...
No.
Dobra, chodźmy na razie tutaj po...
Nie wiem, tutaj poszedł.
Co?
Później pójdziemy do złotych i
No. Ty tutaj sobie ogarnij surowce, ja idę po diaksy jeszcze. Ty tam surowce weź i sobie coś kup, ja idę jeszcze szybko kupić na diaks. Znaczy, <laughs> kupić diaks, wziąć diaksy.
kupić też możesz.
A co to wybuchło? Co to wybuchło? Ktoś do nas się tego?
Nie wiem, ja nic nie widzę.
Żeby nie było, że do nas TNT ktoś walnął, chyba nie. Dobra, mam tutaj... O nie, ej, morski jest u tego. Ten jeden morski jest u bazy... A, u swojej, to jest chyba jego baza. Nie wiem, ona graniczy z tymi diaksami właśnie. Idziemy tam? I można tam iść.
Nie wiem.
Ja bym tam poszedł, zaryzykował. My mamy prota 2, on tam chyba nie miał nic, jeśli nie pamiętam. Idź tam na diaksy i poczekaj na mnie chwilę. Dobra, już idę za tobą jak coś.
No złoci też nie mają łóżka.
Dobra. Ja się trochę, jak będzie to gada, ja się trochę podbuduję.
Nie wiem, on tam na dachu jest. TNT ma w ręce, nie wiem, co on robi.
Jak coś, to robię tego, fireball jumpa.
Co on robi?
Czekaj, będę robił fireball jumpa. O, dobrze działają. Jem refa i zobaczymy, czy będzie do mnie skakał. Jak coś, to ja czekaj, możesz się dobudować. On gdzieś tam na dół chyba poszedł. Na razie nic się nie dzieje. On chyba nie ma fireballa. Dobra, jesteś tu. On gdzieś tutaj chyba do tyłu poszedł, mi się wydaje. Patrz, go tutaj gdzieś nigdzie nie ma. Nie wiem, gdzie on jest.
Nie wiem.
Boję się, jak on jest na górze i skoczy na mnie z góry. Ja idę na górę, ty tam patrz, tylko uważaj na ciebie, żeby jak on jest na górze, nie wiem, czy on jest na górze, czy gdzie, ale jakby miał skoczyć, o dobra. Zniszczyli tamtego białego. Nie, on chyba właśnie tam na tyły poszedł. O, jest tutaj. No nie, no i patrz, no i mnie, jak on mnie zwalił, no. Nie wierzę, ja go nie mogłem zwalić, no nie wiem. To jest jakiś scam tej gry. Zawsze mam takie dziwne szczęście.
Ja tam.
Jeszcze ja go waliłem.
Ja idę do złotych.
I czym to... To idź właśnie, no kurde, szkoda, dobra. Ja będę cię kierował, żeby nie było, że oni gdzieś są. A gdzie są złoci? A tutaj gra... Gdzie oni są? Tutaj?
Graniczą z morskimi.
To jest ich baza? Oto? Gdzie jesteś teraz?
No.
A ten morski tam jeszcze żyje. Aha, bo ty go nie zabiłeś, a to bajka, to właśnie morski. A, bo oni nie mają już łóżka. Ale to zostałeś po jednym z nimi. Ej, morski jest diaksowy jak coś, ale nie ma żadnych enchantów, chyba że na mieczu, na pewno nie na zbroi i jest na środku. Idzie do ciebie, uważaj, idzie. Idzie do ciebie. Ma tylko diaks miecz, masz przypał, szybko, fireball. Dobrze, uciekaj, jak coś fireball jump. Uciekaj, on jest od ciebie na razie daleko. Zrobił fireball jump, ale się potknął. Uważaj, możesz szybko biegnąć, no. On dopiero włazi na te schodki, dobrze. O, przestraszył się TNT. Dobra, masz go za sobą, no spokojnie. Jak masz fireballa, to możesz... O dobra, uważaj, już do ciebie biegnie.
No.
Ale masz dużą przewagę na razie. On nie ma enchantów na zbroi, tylko że on ma właśnie sharpness miecz, nie diaks. On jest blisko ciebie, ale jeszcze masz trochę przewagę. O nie!
O Jezu. Pff.
A, ten też zginął, ten morski, nie wiem jak nawet, bo już wygrali.
Najwidoczniej tak.
To co, jeszcze jedna runda, czy już na razie koniec?
No to nagramy jeszcze następny odcinek, nie? Więc jeszcze chwilę pogramy.
No tak, to na razie koniec. Co prawda TNT Jumpa nie testowaliśmy, ale raczej powinien być dobry.
Ale tamten gość testował, więc widzieliście, jak działał. Chodź tu, chodź tu na bok.
No Fireball Jumpa stestowałem i no nie wiem, Mroczja raczej tego nie widziałeś, tak stestowałem, więc Fireball Jump działa na pewno bardzo dobrze.
No.
TNT Jump też na pewno działa, bo już nieraz próbowaliśmy, co prawda nie na tym filmie, ale próbowaliśmy, więc chyba no możemy się z wami pożegnać, tak mi się wydaje, więc
No, zostawcie łapkę i suba.
Żegnamy.
Dajcie na kanał do Marcina.
Tak, oczywiście z dzwonkiem subika, no bo wiadomo, będą kolejne części z tej serii, będziemy nagrywać z kolejnych serwerów, więc żebyście tego nie przegapili, to zostawcie z dzwoneczkiem.
I chcecie może miniaturki w starym wykonaniu jak Minecraft Przygoda, czy wolicie te nowe? No.
No, więc możecie właśnie dać znać w komentarzach. No i co? Chyba się żegnamy, więc siema.